Rozdział 20. Różne stany natury ludzkiej. Stan natury potępionej. W tym najopłakańszym stanie znajdują się dusze, które zeszły z tego świata w grzechu śmiertelnym, bez pokuty i pojednania z Bogiem. Są one pozbawione na zawsze łaski poświęcającej i pozostaje im tylko charakter niezmazany ze chrztu, bierzmowania i kapłaństwa, jeżeli za życia przyjęły te sakramenty, które im się teraz na hańbę obracają. Skazane są przy tym na cierpienia zmysłów i na największą mękę odrzucenia od Boga. Dusze te trwają wiecznie w grzechach, w jakich je śmierć zastała, i w nienawiści ku Bogu, gdyż po śmierci żadnej odmiany być nie może. Podobnie więc, jak szatani utwierdzone są w złym na zawsze i z nimi też w ogniu piekielnym wiekuiste męki ponoszą.